Cześć, siemanko, z tej strony Antek, ze mną jest Farfo.
Kurde. I, a ty w węglu jesteś?
Jestem w Węglu i Dream jest u nas, Dream jest u nas.
Tak. No i dzisiaj co robimy? Ale chyba luźna giereczka z Bedwarsów, nie?
Bazę, bazę pod wyspą!
A, czyli myślałem, że to na Bedwarsach robimy, ale okej. A, i zostawcie pod tym filmem e, sześć łapek w górę, żebyśmy zrobili e, e, bazę pod wyspą na, na Bedwarsach.
Tak, tak, też, dzisiaj też to zrobimy. Dzisiaj też to zrobimy.
Sześć łapek w górę musi być pod tym filmem.
A w ogóle dzisiaj też zrobimy to, to dzisiaj w naszej serii.
Tak.
No i po prostu miłego oglądania.
No.
E, co masz? E, musimy...
Ja nie mam nic totalnie.
E, w ogóle trzeba kupić... Ja kupuję cały czas generatory złota.
Patrz, jaki ja jestem wykokszony.
No? Ej, w ogóle...
Co? Już generatory złota dwa?
No ja kupiłem, ja kupiłem.
Ja obudowuję główki i będę się budował na, na środę. Środa jest okropna, bo mam do szkoły na siódmą trzydzieści.
No.
Ale, ale tutaj muszę iść na środę, bo na środę są emeraldy. Dobrze, jakby w środę dostawało się darmowe emeraldy w prawdziwym życiu.
Okej.
To by było fajnie.
Jak to?
<laughs>
No oddawaj ty świnioru.
Powiem to mojemu kotu, a tego byś nie chciał.
<laughs> Kotu. A co może kot zrobić?
Ej, ktoś tu chyba się go odbridżował czy coś, bo, bo postawił trzy klocki.
E, mogę, mogę ten? Mogę przyjąć budowanie?
Tak, jak no to pokaż speed bridge'a widzom. No. Ja mogę też pokazać.
Ale nie szybkiego.
Tylko szybkiego, ale jak, jak zginę. Jak ja zginę, bo nie chcę marnować tych itemów, które mam aktualnie.
E, ja lampę sobie włączę.
A, jak dobijecie pod tym filmem siedem łapek w górę, yy, o nie, ktoś mi wziął na wędkę.
Na, na moim, na moim filmie, na moim filmie to, to, to spróbujemy Godbridge'a.
Jak, do, jak dobijecie siedem łapek w górę pod tym filmem, yy, to, yy, to wtedy zrobimy bazę nad emeraldami na Bedwarsach.
To robimy Godbridge'a. Tak? Ale na pewno ktoś to zobaczy.
Bazę nad emeraldami. Czyli po prostu weź, tutaj są emeraldy, a my zrobimy bazę nad nimi. Już to robiłem sam, nie, nie na nagrywkach i wyszło przekozacko.
Spadł.
Ja idę do niebieskich.
Dobra, spa- y, ja mam dwa kile, ja mam dwa kile, ja mam dwa kile.
Dobra, a weź pokaż widzom speedbridge'a mojego. Bo to będę robił do niebieskich.
E, czekaj, tylko ja muszę... A dobra, w sumie nie muszę. E, czekaj.
W sumie to już zrobię.
A gdzie ty jesteś?
Właśnie się speedbridge'owałem, ale coś mi się nie udało.
Kurde, spadłem znowu! Jaki jestem nubem.
No nie, chciałem im zniszczyć główkę. Chciałem im zniszczyć główkę, ale się nie udało. Wiesz, że prawie zniszczyłem niebieskim główkę?
Aha.
No, ty mały... Max, Max i Traps zabrał ma... Max i Traps zabrał mi yy, złoto. Nie może tak być. Ja chcę żyć.
E...
Nie może tak być, bo ja chcę żyć.
Ja też.
<laughs> Stary, nie umiesz rapować.
Ja też. Ja też.
Ja też. Ej, słuchajcie, jak zostawicie pod tym filmem y, osiem łapek w górę, to wtedy y,
Nie, zero! Zero! Zero łapek w górę.
jak zostawicie pod tym filmem osiem łapek w górę, to wtedy y, Antek zrobi y, rapa pod tytułem Ja też. Ty nic z tego nie dostajesz, wiesz?
Zobacz, chcesz zobaczyć?
Ty jesteś inny. Tak, ty jesteś inny ziom.
Siema! Siema, kiblu!
No to jest inny ziom!
Siema, kiblu! Siema, kiblu! Kiblu.
Żółty! Żółty. Pam, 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 pam. Ale to znaczy.
Pam, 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 pam.
Emil Koszek, umiesz. Emeraldy. Emsy. Żółty. Ja muszę uciekać.
Ja go rzucę.
Ja mam dwa emsy. Nie, nie, nie.
Spadłem z dwoma z, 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 niechcący, niechcący z...
Ej, kto chce dwa emsy? Kto chce dwa emsy? Zobacz, zobacz, co można kupić za dwa emsy.
Ja, ja chcę! Emil, ja chcę te dwa amsy!
Nie, kupiłem prota.
Ej, gość do nas i... Dwa typy!
Dwa typy?
Już...
Okej, to zabij.
Ej, zabrałeś!
Ja, jak to, jak to było świetne. Ale nie, te, teraz ty, teraz ty to zrobiłeś. Teraz y, ty, ty zrobiłeś.
No kto nam zniszczył mosta? Idę po wełnę.
Nie, nie, nie.
Nie, poczekaj, muszę iść po bloki. A w ogóle weźcie zabudowujcie główki.
Ja nie zabudowuję.
A, my mieliśmy robić bazę pod wyspą. No zrobiliście.
No, ale trzeba mieć, trzeba mieć, yy, kup wełnę.
O nie, kupiłem drugą wędkę.
Ej, kup wodę, kup wodę, kup wodę.
Ja. Nie kupię wody, tylko kupię pierdyliard. Ym, kupię pierdyliard wełny i robię y, bazę pod wyspą.
Emil, Emil, ja, ja robię już tą bazę, dobra? Ja już robię tą bazę.
Ja też.
Bo ja, bo ja muszę kup...
Potrzebujemy wodę. Potrzebujemy wodę, na pewno.
Nie, kurde, zmarnowało się. Jeszcze raz. Ale nie możemy stawiać tych wiaderek, nie możemy stawiać.
Ej no! O kurde!
Zebrałem, zebrałem ci wędkę.
No te wiaderka są tylko do water skilli.
Ja ci to nie zrobimy. To zrobimy, to zrobimy yy, wejście do, do drabinki.
Ej, w sumie drabinki to jest przekozacki pomysł.
Co ty robisz? Chłopie, co ty robisz?
Serio, ja już to robię.
Ej, pomóż mi!
No ale...
Bo żółty do nas idzie zbroją.
Odpuścił.
Jak to odpuścił?
Poczekaj, ja robię tą bazę.
Okej, to... Ale są drabinki? Są drabinki?
Nie ma. To kupuj.
Ale nie wiem, czy są. Na Headwarsach.
Raczej są. Nie, są, są, pamiętam.
A gdzie są? W którym?
A nie, chy- chyba są.
Nie ma ich. Musimy zrobić schody z wełny.
Nie ma.
Musimy zrobić schody z wełny.
Chodzi mi o to, że nie mamy jak zejść pod wyspę.
Jak to?
Ej, mam pomysł, mam pomysł. Nie, stary, stary, nie, nie. Weź tu stań, weź tu stań, weź tu stań. Nie zrzucę cię. Weź tu stań.
No tu?
Tu. W sumie... No. Masz wełnę moją. Ci dam. I muszę zostać dwa. I muszę zrobić to tak idealnie. Kurde, no patrz, ja muszę skoczyć i postawić tam dwa bloki, żebyśmy mogli tam stawiać wełnę. To wtedy nam się to uda. No ale teraz akurat mi się nie udało. No i teraz mi oddaj tą wełnę.
Ja wiem jak... Czekaj, ja już chyba wiem jak to zrobić. Odsuń się.
Prawda?
No. O nie, tam nie ma, tam nie ma podestu tam.
Tak, to nie ma podestu. No to weź tu postaw klocka.
Emil, Emil. A czekaj, gdzie? Gdzie mam postawić?
Okej. W ogóle Emil, masz moją wełnę. Masz moją wełnę. Twoją.
Bo ja chyba wiem jak to... Znaczy nie wiem jak tego.
Masz to, masz to i ja tam skaczę, ja tam skaczę.
Nie wiem jak tego.
Ej, Emil, to zabu- nie zabudowuj tego.
O! Prawie! Nie!
Postawiłem, postawiłem! Tam klocka!
Ile?
Jednego! Widzisz tam? Widzisz go?
Nie. Jest!
Jest tam?
Nie ma. Jest tam ten klocek.
To daj mi wełnę jedną. Daj mi jedną wełnę. To zrobię, to zrobię bliżej. Daj mi tą wełnę. Daj mi wełnę.
Poczekaj.
No Emil, ja już wiem, jak to zrobić.
Masz, masz. I postaw tam jeszcze jednego klocka.
Skoczę. D- daj mi.
Postaw tam jeszcze jednego klocka. Skocz i postaw tam...
Nie!
Nie postawiłeś?
Postawiłem, ale w złym miejscu.
Dobra, to ja robię też to. Nie postawiłem.
Żółty jest tutaj u nas.
Żółty?
Tak.
Ja tam zlatuję. Żółty tutaj jest w naszej tajnej bazie!
To już wiemy, co robimy.
Co?
No wiemy, co robimy. O ty! Cwaniaku ty! On ma już... Dwa serduszka mam.
Ej, mam pomysła. Mam kozackiego pomysła, tylko musisz mi dać y, dziesięć sztabek złota.
Emil, ja idę do łazienki. Ja, Emil, ja idę do łazienki.
Ale nie musisz mi dać dziesięć sztabek złota.
Nie mam!
Bo ja mam pomysła.
Nie mam!
Jak nie masz?
Nie mam!
Ja.
Emil, za chwilę przyjdę!
Emil!
No.
Ja żrem.
Ja muszę zrobić mój plan. Mam wodę.
Ale po co ci woda, jak nie możemy?
Ale ja, ja chcę zrobić plan.
Skoczysz i postawi...
Plan na żyćko.
Skoczysz i postawisz wodę, tak?
Nie, postawię wodę. Postawię wodę. Jak już będę skakał przez tą wodę, to patrz. Tak! Postawiłem! Postawiłem! Jest! Mój plan się powiódł! Postawiłem!
A dasz mi wełnę?
Czy ja muszę wyrzucić to złoto? Drugie jest. I teraz muszę zrobić dokładnie to samo.
Ja mam trzy złota.
W tym problem.
Ja mam trzy złota.
Poczekaj, muszę zrobić to samo, bo nie mamy jak wejść. Ja muszę zrobić to samo teraz dwa razy, wiesz?
Aha.
Muszę to, to samo zrobić dwa razy, bo... Chyba nie wiem dlaczego. Nie, nie postawiłem! Nie postawiłem! Łatwo jest tam postawić klocka.
Co?
Łatwo jest tam postawić klocka, tylko w tym problem, że do tego trzeba... Do, do tego trzeba...
Ja umiem, ja umiem.
Nie, poczekaj, ja, bo ja znam ten plan. Ja muszę to zrobić. Czyli nie, najpierw ja to zrobię.
Ja, ja mam cztery wiaderka.
Nie, to nie odłóż.
Do skrzynki.
Tak, postawiłem, postawiłem! Dobra, teraz jeszcze jeden raz i możemy to zrobić.
Co ja robię?
Teraz jeszcze jeden raz, stary. Jeszcze jeden.
Emil, Emil, a dasz, a dasz mi wełnę?
Stary, jeden, jedyny raz. Please.
Emil, ja teraz ja chcę.
Ty będziesz też robił bazę.
No, ale dawaj mi. Ej, a w ogóle już...
Żółty u nas.
Zabijaj go.
jedenaście na tulo jedenaście. Prawie nam zniszczyła główkę.
Czerwony!
To go, zajmij go.
Ale, ale on, on się buduje.
Zajmij go sobą. Nie, nie postawiłem, nie postawiłem, nie postawiłem, nie postawiłem.
To pomóż mi.
Dobra. Teraz wełna. Stary, jedna wełna, jesteśmy uratowani.
Dam się.
A ty to nagrywasz?
No nagrywam.
Co? I przez ten cały czas to nagrywałeś.
No.
Ja, a ja nie widziałem.
Gość ma żelazny miecz.
Nie, znowu nie postawiłem. Za, za którymś razem musi się udać.
Tutaj teraz mi.
Dobra, stary, patrz, ja ci, ja ci pokażę, jak to zrobić.
Ja wiem, jak się to robi. Ja wiem, jak się to robi. Ja, ja znam tego trika.
Poczekaj. Nie, nie, ja ci pokażę, ja ci pokażę.
Ja znam tego trika.
Musisz to, patrz, patrz. Musisz tutaj, w tym, tutaj musisz wylać wodę, szybko tam wskoczyć, a jak będziesz spadał, to postawić wełnę.
No wiem, ja znam tego trika. Nie rozumiesz? Czekaj. Emo... Emil. No.
Jedno.
A, spadłem!
Mówiłem.
Nie mogłem. Ale nie moja wina.
Nie, ja też, ja też. I straciłem dziesięć złota.
A już nie mam wiader.
Dasz mi wiaderko?
Nie mam. Zginąłem z nimi.
O, mam tu. Dobra. Jeszcze jedna wełna. Ja stąd podbieram wełnę. Dobra. No bo to jest trudne, bo tam trzeba tak wcelować. Wcelować. O, tu jest kolejna wiewiórka. Nie! Ja, ja nie umiem! To jest za ciężkie.
Idziemy na Bedwars?
Poczekaj. Skończymy tą gierkę.
Czekaj.
Czaj z was, że to się nagrywa? Nie, kur... Szoki. Jak widzowie jesteście tam, to napiszcie ogórek w komentarzu. Jak widzowie Antka tam są, to napiszcie ogórek.
Tak są. Ogórek mają napisać?
Ja, jak, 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 nie, jak nie słyszeli.
Typek!
Ej, dwóch żółtych!
Co?
Dwóch żółtych, nie rozumiesz? Chodź tu!
Jestem! Zniszczyli nam głowę.
No.
Żółty do nas idzie.
Mam wędkę.
Spróbuję go zepchnąć. Zep- zepchnąłem go.
Ej, masz wędkę, masz wędkę.
Nie chcę.
Trudno. Ej, my tylko, ej, my, tyl, my tylko my zosta...
Chcę wiaderko. No, no kto nam zniszczył generatory? Kto nam zniszczył generatory?
O! Pomożesz? Bo, bo...
Zaraz zrobię generatory dwa.
Ej, pomóż mi no! Pomóż mi, bo tutaj typek.
A ten ty! No nie zginąłem!
Zginąłeś?
Jak? Kto? Czerwony.
Ja muszę sobie umyć, ja muszę...
Ja jego dałem w powietrzu, jego hitnąłem w powietrzu i prze, przez to wyszło, że ja go zabiłem. Jak fajnie.
Ja musiałam sobie umyć.
Nie zbierałem na te generatory. No przestań. Może taki Stevie mi to... Czemu ja nie dostaję?
Bo ja mam.
No człowieku! Ale co by ci to zrobić?
<laughs>
Nie wiem. Ja to dostaję.
Nie, ja też.
Spokojnie maseta. Tak, zabiłem go!
Emil. Dziękuję.
No co ty robisz?
Potrzebowałam na mieczyk.
Jeszcze raz i się rozłączę.
Ej.
A to się nagrywa nadal?
Tak.
O kur... Ja.
Ja mam dużo gigabajtów.
Dobra, ja mam już dwa generatory zero.
Ej, typek! Ej, czerwony! Chodź tu.
No to go bij. Żyj go, sorry. Żyj.
Ej, za, zakuplowałam się z nim.
Serio?
No?
Siła mocy. Słuchaj. Siła mocy.
Kurde! Żółty, dawaj go! Kurde, żółty mnie zabił!
Żółty cię zabił?
Ej, siema! Siema. Mm.
Nie, nie postawiłem znowu! Znowu nie postawiłem! To chyba muszę już to robić bez wiaderka.
O, chodź, chodź tu, chodź, chodź. Siemka. Nie bij go, nie bij, nie bij go.
Jest miłe? Tak. On jest miły.
A on ma kilof, on ma kilof.
Dobra, to już bez wiaderka to będę robił. Po co komu wiaderko?
E? Co do naszej, co do naszej głowy, do, co do, do naszej głowy? Masz, masz wędkę.
On chce głowę naszą ukraść?
No, no.
Nie, nie, nie postawiłem! Nie postawiłem!
A zbije mnie!
Zbił cię?
Tak! Weź szybko!
Odwaliłem go rączką.
Typek!
Rączką! Rączką go biję!
Mamy...
To przez to, że mamy nie... A.
Jak? Padamy?
Nie. Chcę jeszcze raz zrobić tą bazę pod bazą.
Nie zrobisz tego.
Poczekaj. Zrobię to. Co ty tam odwalasz? Mówiłem. Nie, postawiłem, ale w złym miejscu. Postawiłem, ale w złym miejscu. I zginąłem, dobra.
Na Bedwars.
Dobra, więc pa widzowie.
No, pa.
Pa.